Pan Jezus spotyka swoją matkę. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie. Jezus idzie dalej. Wśród złowrogich pokrzykiwań, twarzy wykrzywionych ze złości, żołnierzy, których nic nie obchodzi. I nagle jego oczy napotykają spojrzenie matki. Maryja tak niewiele mogła mu dać w tym momencie, a dała tak wiele. Przez spojrzenie pełne miłości, gest, choćby krótkie dotknięcie syna z czułością, przez obecność. Jak często nie ma nas tam, gdzie być powinniśmy. Jako żony, mężowie, ojcowie, przyjaciele. Przebiegamy obok oczu męża, żony, przyjaciela, oczu, które potrzebują chwili naszego zatrzymania i spojrzenia ze zrozumieniem. Jak rzadko jesteśmy czuli. Któryś za nas cierpiał rany?
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Niepokalane serce Maryi, cierniem zranione przez nasze winy, chcemy Cię kochać i zadośćuczynić. Niepokalane serce Maryi, chcemy Cię kochać i zadośćuczynić. Niepokalane serce Maryi, niepokalane.